Hej, witam was naprawdę bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę przeglądem aktualizacji na serwerze for life oraz troszeczkę popracujemy na jakieś pierwsze autko, bo nadal jeszcze nie kupiłem żadnego pojazdu, więc jeśli macie jakieś fajne autko, tanie na sprzedaż, piszcie po prostu w komentarzach, bo potrzebuję jakiegoś pojazdu do transportowania się. Dobra, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, you might.
Pierwszą z aktualizacji, której chciałbym wam zademonstrować w tym odcinku, jest odświeżona siedziba cztery Fight. Dobra, biznes cztery Fight. Zobaczmy, co tutaj się zmieniło. No teraz wygląda tak, nie jest jakaś to taka większa aktualizacja, po prostu yy, aktualnie nie ma na razie takich większych aktualizacji, ja chciałem wam zademonstrować tutaj, jak to wygląda. Yy, tak wiem, nie jest to zbyt ciekawy odcinek, ponieważ na razie szukam kontentu, jaki mógłbym nagrać, a po prostu chcę, wiecie, trzymać regularność na kanale i teraz nagrywam co drugi dzień jakiś odcinek, więc dzisiaj trafiło nam na takie drobne aktualizacje i część drugą tak naprawdę takiego zarabiania, więc tak prezentuje nam się siedziba biznesu. Całkiem fajnie to wygląda, jest okejka. No dobra, to lecę wam pokazać drugą aktualizację, która pojawiła się na serwerze. Jest obie, pokażę wam ogólnie dwie aktualizacje, które są drobne i nie wprowadzają tak naprawdę zbyt dużych zmian. Ale zawsze warto, żeby ktoś to jednak zademonstrował, a nie, ka- nie każdemu po prostu chce się bujać do Los Santos i w ogóle. Dobra, pojadę do drugiej lokalizacji, w której aktualizacja się znajduje i wam zademonstruję. Yo! Gdy jechaliśmy sobie pokazać drugą aktualizację na serwerze, jednak pokażę troszeczkę więcej tych aktualizacji, w sensie trzy bodajże. Spotkało nas coś takiego, kurczę, pościg i tyle policyjnych radiowozów. Ogólnie chciałbym bardzo gorąco pozdrowić Soczka, z którym właśnie gadam sobie na mumble. Dobra mordeczka, wozi mnie. Więc bardzo miły chłopak, lubię go, serduszko. <laughs> Dobra, to jak już dojedziemy, to po prostu włączę dalej nagrywanie, żeby po prostu ten odcinek nie był taki monotonny, że jeździmy, jeździmy i w ogóle. Więc widzimy się za chwilkę. Dobra, dojechaliśmy do kolejnej aktualizacji na serwerze. Są to przeniesione domy e, mieszkalne w bloku oraz troszeczkę odświeżonych ich e, interior. Dobra, wchodzimy sobie do środka i zobaczymy, co się zmieniło, jak to teraz wygląda, z, z czym co się je. Dobra, tutaj mamy, hmm, tak to wygląda tutaj, dobra, idźmy sobie na górę. E, dobra, wejdźmy sobie do jakiegoś przykładowo domku. Dobra, tutaj mamy łazienkę, no powiem wam szczerze, że bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, czy wszystkie są takie same. Dobra, pójdziemy tutaj. Yy, tak, wszystkie są takie same. Tak, dobrze mówię? Tak, tak, wszystkie są takie same, ale naprawdę wygląda to kozacko. Lecz myślę, że mogliby tutaj administracja jednak tę aktualizację troszeczkę bardziej się postarać i w jakiś taką zrobić jedną gigantyczną, niż takie kilka małych, tak, takie jest moje zdanie, więc naprawdę fajnie to wygląda.
Podoba mi się. I myślę, gdyby to miało miejsca parkingowe albo jakiś parking podziemny, w sensie, że wjeżdżałoby się w blip, jakby nas by przenosiło do interioru z parkingiem. Kurde, to by było po prostu fenomenalne, to by było wow. Dopracowane perfekto. Wydaje mi się, że tutaj nie ma takiego parkingu oprócz tego, co jest tutaj z przodu, gdzie Soczek zaparkował. Wydaje mi się, że tutaj żadnego nie ma, no raczej na pewno, więc mógłby być no właśnie taki domek mieszkalny. Tam się odbiło, <laughs> więc no tak wygląda tutaj wszystko. Aha, czyli to jest tutaj po prostu taka e, druga klatka. Dobra, udajemy się do ostatniej aktualizacji, którą chciałbym wam dzisiaj zademonstrować i potem lecimy sobie zarabiać. Czekamy sobie teraz na Soczka, aż przyjedzie od mechanika, bo wyrzuciło mnie z gry, musiałem zrobić reconnecta, ponieważ coś mi się tutaj spitoliło. Dobra, jeszcze go nie ma. Chciałbym was zaprosić bardzo gorąco na swój serwer Discord, na którym wszystko się dzieje. Znajdują się tam konkursy, zaproszenia. O co chodzi z tymi zaproszeniami? Działa to na takiej zasadzie, że im więcej osób zaprosisz, tym możesz dostać haj, tym więcej możesz dostać pieniędzy. Ustaw jakiś tam limit, na przykład dwadzieścia zaproszeń to jest, nie wiem, dwa ka czy coś takiego. Po prostu na takiej zasadzie będzie to działało. Jeszcze tego nie ustaliłem, jakie nagrody za ile tych zaproszeń, ale myślę, że warto. Ym, co jeszcze mogę powiedzieć o tym Discordzie? Na tym Discordzie po prostu znajduje się, tak jak powiedziałem, wszystko. Czyli nowe odcinki, ankiety, no po prostu wszystko. Rekrutację na moderatora, dlatego zapraszam was gorąco na ten serwer Discord. Link w opisie i pewnie tutaj dam jeszcze na ekranie gdzieś wyskoczy. No więc czekamy na Soczka i udajemy się do trzeciej aktualizacji. Dojechaliśmy na miejsce, żeby pokazać kolejną aktualizację, która pojawiła się bardzo, jest najświeższą yy, kurczę, aktualizacją, jaka pojawiła się na serwerze. Yy, podali, że odświeżono asortyment u Cygana. Sobie przyjeżdżamy, patrzymy, kurczę. A tutaj znajduje się tylko perennial, no i tak naprawdę jeszcze nie ten, to jest chyba tak, to jest ten zwykły, nie ten sen, czy jakoś tak. Kurczę, zobaczymy jeszcze tak, więc no ta aktualizacja to taki troszeczkę nie wypowiem, więc powinienem jej nie pokazywać, ale żeby było, były trzy aktualizacje, tak jak powiedziałem, no to pokazuję, ale no nie wiem, o co chodzi z tym odświeżonym asortymentem, jak jest tylko jeden pojazd, może wykupili, nie mam pojęcia. Więc dobra, teraz pojedziemy sobie do jakiejś pracy, no i po prostu pozarabiamy sobie. Jesteśmy z powrotem, tutaj Amalysek podwiezie mnie na magazyny, gdzie popracujemy sobie po prostu chwilkę. Pozdrawiam cię oczywiście. Za dziesięć palenów ziomeczek mnie podwiózł. Ogólnie przepraszam was, możecie w tle słysz-, słyszeć dziwne dźwięki, bo burza po prostu przyszła, przysz, przyszedła, przyszła nad moje miasto i wiecie, o co chodzi, więc dlatego przepraszam was, jeśli będzie słychać, a po prostu chciałem odcinek dokończyć. No i powiecie, no chciałem po prostu potem go skleić i sobie opublikować na YouTube. Dobra, dziękuję ci ziomeczku, że zachowałeś się maśno i mnie podwiozłeś.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj na magazyny i popracujmy sobie chwilę na mm, nasze pierwsze autko w sumie. Ale teraz jak sobie tak myślę, to chyba na początku zbiorę sobie na premium na siedem dni. To jest zwykłe takie podstawowe, wiecie o co chodzi. Nie chcę, wiecie, no wydawać, bo u mnie to jest tak, że potem by przeleciało te premium trzydzieści dni, wydałbym czternaście piętnaście ka, więc no to bez sensu tak naprawdę. Oczywiście jeśli materiał wam się spodobał, taka forma, w sensie połączenie różnych rzeczy, yy, pogadankowa wersja, to oczywiście strzelcie łapkę w górę, zostawcie suba, bo naprawdę sporo osób, ponad sześćdziesiąt procent oglądających mnie nie zostawiło suba na kanale, więc no smutne, lecz prawdziwe, że ludzie wchodzą, oglądają sobie, no nie wszyscy do końca, ale ogólnie oglądają, ale subskrypcji nie zostawiają. A te subskrypcje są naprawdę dla mnie ważne, bo pomagają rozwinąć się mojemu kanałowi, no i ogólnie wyświetlenia, tak, no bo fajnie by było, gdybym podbił scenę M T A. No, staram się, bo no naprawdę próbuję, próbuję, no ale wiecie jak to jest. Oczywiście przypominam, żebyście dołączyli na mój serwer Discord, tak wiecie, tak już znów. Jeśli macie jakieś oczywiście pomysły na odcinek, możecie napisać na Discordzie bądź w komentarzu pod tym filmem. Jestem w stanie nagrać z tym komputerem wszystko. Jak zauważyliście bądź nie, wyłączyłem sobie na ten odcinek shadery, żeby po prostu porównać. A, jeszcze jest jedna różnica, nie wiem czy zauważyliście czy nie, ale nagrywam na innym mikrofonie, na takim, nie wiem czy widać pewnie tak. Postanowiłem nagrać na tym drugim mikrofonie. Tutaj nie ma szumów, ale jest troszeczkę komputerowy głos, więc coś za coś, ale myślę, że no po prostu sami zdecydujecie, na jakiej zasadzie ma to wyglądać. Co, czy zostawiamy te shadery? Czy gramy bez? Czy ma zostać ten mikrofon, który mam w tym odcinku, czy krakeny z pozostałych? Więc to jest taki filmik testowy. I zobaczymy. O, i tutaj chyba jakiś nowy skin, bo nie przypominam sobie, żeby wcześniej był taki skin. Jak sobie patrzę. W ogóle myślę, żeby założyć własną organizację na serwerze for life i starać się o subforum. Zebrać taką ekipę ludzi, takich prawdziwych widzów, wiecie, tacy co naprawdę oglądają mnie, ale się błysnęło. Takich prawdziwych widzów, z którymi mógłbyśmy mogli jakieś konwoje, na przykład na Sweepery, nie wiem, z dwadzieścia osób na Sweeperach razem. Więc to by było naprawdę bardzo fajne. W ogóle myślę, żeby zrobić sobie odcinek, taki mega konwój sweeperów. Myślę, że byłoby to spoko. O, o i teraz naprawdę faktycznie zagrzmiało tak porządnie, że niedługo będzie trzeba kompa wyłączyć. Znaczy pierwszy ten, połączę ten odcinek, w sensie zmontuję, dodam muzyczkę, intro i w ogóle takie pierdoły. Potrzebuję ogólnie grafika, brakuje mi grafików na kanał, więc jeśli byłbyś zainteresowany współpracą, strzelnij tam na Instagramie do mnie napis i wiesz, dogadamy się jakoś. Mogę płacić w hajsy serwerowe oraz myślę, że w późniejszym czasie takie prawdziwe, o.
Bo jeśli gadałem z kilkoma grafikami, to naprawdę dwadzieścia pięć złotych za miniaturkę to jest sporo pieniędzy, jeśli chciałbym nagrywać trzy razy w tygodniu, cztery. No to jest zdecydowanie za dużo i myślę, że po prostu nie miał, musiałbym mieć maszynkę do hajsu, a gdzie jeszcze inne przyjemności. No to po prostu byłoby nieopłacalne. E, Będę też robił streamy, na którym będę zbierał na profesjonalny mikrofon z tym pop filterem. Tak, będą, to te streamy będą przeznaczone właśnie zbiórką pieniążków na mikrofon. Bo tylko brakuje mi teraz mikrofonu takiego dobrego, żeby te materiały były wow. W późniejszym czasie zainwestujemy w jakąś kamerkę za jakieś tam trzysta, czterysta, może pięćset złotych, ale to już w późniejszym czasie, jak już po prostu na początku mikrofon, priorytet to jest mikrofon. Więc zobaczymy, jak to będzie. No po prostu to są takie plany moje, a jak to wyjdzie, to nie mam pojęcia. Ogólnie jestem w trakcie pisania pluginów i skryptów na swój serwer Minecraft. Z premiera, no jeszcze nie wiem, bo dopiero wszystko piszę, bo staram się pisać od podstaw. Nie powiem, że nie wzoruję się kodami innych skryptów. W sensie oryginalnych innych skryptów wzoruję się troszeczkę kodem, w sensie patrzę, jakie myki zastosowali, żeby nie wyskakiwał błęd, na przykład kity w G U I, przypuśćmy, no to wiadomo, nie chcemy, aby gracze mogli bugować i wyjmować te przedmioty shiftem tam klikając. Widziałem, czytałem troszeczkę na forach, więc... Ale ogólnie staram się pisać sto procent od podstawy. Akurat G U I myślę, że nie jest aż tak ciężko napisać, gorzej, gorzej będzie z innymi rzeczami. Na początku właśnie myślę teraz nad panelem logowania, jak to będzie w sensie panelem, po prostu komendą na logowanie. W sensie chciałbym bardziej zabezpieczyć te hasła i w ogóle. No ale zobaczymy, jak to będzie. To jest odcinek z For Life'a, więc tutaj tematyka będzie For Life'owa, że tak to powiem. Nie będziemy teraz rozmawiać o serwerach w, na innej platformie, w innej grze. To będzie taki filmik, jak w sumie można by kiedyś zrobić streama, jak piszę, jak budujemy i w ogóle, otwarte beta, coś takiego. Bo sporo widzów do mnie pisało, czy nie nagrałbym Minecrafta, a ja zaproponowałem, że planuję zrobić swój serwer i wszyscy byli happy, więc no praktycznie wszyscy, bo wiadomo, ci niektórzy, no to online M T A. Ciężko jest teraz zmienić content, w sensie jak nagrywa się cały czas M T A, no to ciężko, kurczę, wrzucić coś innego, ale będę się starał, żeby, kurczę, nagrać. Dobra, nic w sumie nie będziemy pisać. Dobra, zakończymy sobie ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, suba. No i piszcie w komentarzach, tak jak was prosiłem, na na Discorda. No to dziękuję, że byliście ze mną do końca. Do usłyszenia, do kolejnego materiału w sumie.